M C D Racing. Słuchajcie, bardzo duże piątki. Skala jeden do pięciu.
Bardzo dobry samochód. Bardzo dobry. Bardzo dobry samochód.
O, that's very good. Silnik spalinowy, piękny, jakie serwa wielkie, amortyzatory, koła, super. Świetny model torowy. Piękny, tu od niego jest karoseria. Tu jest X pięć Barracuda, offroady i w wersji, w wersji spalinowej. Tu widać przekrój podwozia. I również mamy wersję elektryczną na sześciu celach. Zobaczcie, jaki silnik i regulator. A tu mamy sam silnik, jaki jest użyty w modelu spalinowym. Proszę bardzo. How many centimeter is motor? Centimeter?
dwadzieścia sześć. dwadzieścia sześć.
dwadzieścia sześć.
No.
dwadzieścia sześć. Tu jest piękny model. Tu można zrobić oświetlenie. No, ten.
Yes, roll cage here.
Proszę. Karoseria z Lexanu i cała klatka jest w środku.
Yes.
Wzmocnienia piękne. Oświetlenie opcjonalne. Amortyzatory. Super. I takie małe stoisko, a jaka, a jaka radość. Świetne. Super. I jeszcze kolega po polsku mówi.
O, moment. I take. Super.